Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak udało mi się dostać na finały Console Cash Cupa z jednym z najmłodszych graczy w Polsce na padzie. Dawno nam tak dobrze turniej nie poszedł, więc koniecznie oglądajcie cały odcinek do końca i dajcie znać w komentarzu, czy gracie na padzie, czy gracie może na klawiaturze i myszce lub być może na telefonie. No i nie zapomnijcie również pisać kodziku kubx w sklepie Fortnite i zostawić łapeczkę w górę pod filmikiem i subika z dzwoneczkiem za to, że tak dobrze dla was zagraliśmy. Trzymajcie się i miłego oglądania. Elo!
Next team.
White, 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 skanuj, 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 skanuj.
Musicie.
Zostało trzydzieści dziewięć.
Pa, pod fortami są.
Dobra, nie.
White, dead, wlatujemy, dawaj.
Ucieka. Krak. Dead. Krak.
A, dead.
Masz Dead.
Chillujcie, nie bierzcie lutu Insta.
Forcie jest solo chyba jest przed wami.
Bierz tarczę, bierz tarczę.
Mam tarczę, mam tarczę.
A ja na spokojnie walę medy, ja walę medy, czekam na zona. Mamy zona, przetrwaj. Ej, forty są, forty
Forcie jest solo jak coś.
Spamuję.
są na mnie.
Nie ma szans.
Masz forta jak coś.
Ej, coach info nie dajesz o zonie, no! Co to jest za info o zonie? Ja się pytam i top dwa wleciało.
Bo powiedziałeś, żeby nic nie mówić!
No mówcie takie info, że zon mnie zżera, no. Ja miałem dwa H P i nie... A, ja wal. E, dobra gra, dobra gra, no jesteśmy teraz w top trzydzieści, więc mega dobra gra, bo tutaj gra mało teamów. Cio, cio! Dead. Gdzie on jest? Za kamieniem tutaj chyba.
Oho. O, za kamień, za kamień, za kamień.
Tu, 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 tu.
Dead. O kurna.
Nie wiem, czy to nie jest solo, wiesz, zdążycie, zdążycie.
Cio, cio, cio! W dupie mam to twoje solo, no rezuję go, to po co mi dajesz takie info? Patrz!
dziewiętnaście white.
Oni będą się bili, czy, czy...
Dead.
Dawaj na dół teraz i koło zona, koło zona znowu.
W dół musimy zejść.
Dead.
No spokojnie.
Popam flapera na szybko.
Pada mnie znowu. Wal, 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 wal. Dead i dawaj drugi, drugi.
Duo.
Dead.
Nice.
A, dwa na dwa, dwa na dwa. Idź se wale.
Dwa na jeden.
Duo,
Na sto.
Pompa, pompa, pompa.
Leave, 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 leave.
Brawo, leave, szybko leave.
Dead.
Dobra gra, wychodź.
Nice.
No i widzisz, jaki kurna od razu wleci cyk, pyk, pyk tarczą.
Great, no.
Ty jesteśmy top cztery aktualnie w tabeli. O, W.
Zajebiście.
Zimpulsuj nas, impulsuj nas, impulsuj nas, impulsuj nas. Git, jest git, jest git. O, ja dead jestem, dead jestem.
Ja na chłopa wpadłem.
Graj pod tarczę, pod tarczę, nie, nie bij się z nimi.
Duo.
O kurna. Nie, sekunda, unlucky. Fort, fort, fort możesz rzucać. Fort, rzucaj fort. Fort, fort, fort.
Jestem za nie jestem za nie.
Dobra, to było osiem, no jest git, jest git. Fiza, wal fiza, wal fiza.
Czekaj, ja, ja wziąłem ci pompę.
Dawaj do zona, trzeba do zona.
Chodź. Przypadkowo wziąłem.
Tutaj, tutaj i wal fiza. Na mnie koń się zabij, pa.
Body.
Do forta musicie wlecieć.
To jest lód w środku.
Duo, duo, nie, za mną, za mną, cicho mrówka. Za mną i tutaj pod forta.
Tu zadał do góry chyba.
Dobra, nie, nie, nie. Nie na mnie chłop starczał.
A zadał, zadał.
Chodź, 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 chodź.
Idę. Dead?
Się to nami.
A po co?
Ja,
Mrówka, ty nie mów, jak ja mówię ciągle cicho, kurna, no.
Dobrze, dobrze.
A nie musiałeś borców iść do góry, imo bez sensu. A uważaj tylko.
Razem, razem.
To co?
To? Jeden H P?
Matko, jaki laser, Kuba.
Nice.
Dead.
Kurwa, Kubik, chilluj,
Jezus,
Widzisz,
Zajeb...
ale, ale...
proszę.
Syptoni!
Pompa.
Jak Kubino. Patrz, walimy go, walimy go. Trzy, cztery, go. Tarcza, tarcza masz wziąć. Bun bunkry tarcza, bierz.
Cały czas do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Do tyłu, za mną, za mną, borsuk ciągle. Na dół schodzi, dawaj.
Poszedł? Dead? Mój?
Wal wszystkich, wal wszystkich tutaj. Na górę wchodzi, do góry leć, do góry leć. Dużo osób pada, przeżyj, przeżyj, przeżyj.
Graj place'em, że oni się powywalają, powywalają się, no.
Możesz nawet meda grać, jak masz meda. Dużo killi, dużo killi. Dobra, chillujesz. Front idź, front idź, top cztery, dużo solo. Poczekaj, na medy tam grają. A, chłopy na medy grały, chłopy na medy wszyscy grali.
Aj. Dobra, leave.
Mamy dwie gry i musimy w dwie gry zrobić, no, z czterdzieści punktów. Ale leci tutaj chłop.
Hopy, hopy. piętnaście, dziewiętnaście.
jeden H P, ucieka jeden, jeden został.
Teammate, teammate star. Co dostałem?
White, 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 walimy ich, dawaj. Dead i w bunkrze ma jeden.
Lecz się, Borsu.
Lecz się, lecz się.
Powiem da.
A trzeba tych od lewej trzymać, od, trzeba, trzeba od lewej cofamy na bunkra, no.
Patrz ty, patrz ty.
Może jeszcze rozwalić mi tego walla, bo jest chyba jeden.
Cio, cio, cio. Patrz od tych od lewej, pa.
osiemnaście, osiemnaście. One shot, one shot.
Medy grają, no.
Dead.
On na medy gra jeden.
Dobra, cofnijcie już na tamtego bunkra i
Plecy.
Wiesz?
Dead. Ostatni.
Nice, ostatni na mnie.
Na tobie.
jeden H P, nice, wychodź szybko,
Tak,
Leave, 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 leave,
leave, leave, leave, leave, leave,
zajebiście.
leave, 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 leave.
leave. Nie no, dawaj dominację, pod dominację możemy, więcej P R K będzie, no, pod P R K.
Dobra, dobra, więcej P R K.
Ja walę.
Nice, G G, nice.
Jest, qual już, dobrze.
Nice. Wrócił.
Dawaj, wali. Dead jeden.
Dead.
Uważaj.
Na schodach.
Okej.
Bunkry tam są.
Bunkry. Ej, krak. Dead, plecy.
Jeden H P, dobijaj borsuka leci.
Bunkry.
Cio, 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 cio. Tam pizza była. Nie tutaj, czekaj.
Tu, pod nami. Krak. One shot, czekaj, idę. Tarczę ma. Dead.
Tarczę miał, biorę tarczę, daj tarczę, daj, daj, daj.
Biorę tarczę.
Dawaj do mnie. Pa, tam kill, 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 rób kill, rób kill też z arki.
Dead.
Tak, zabijaj, zabijaj. I do zona. Nie, mamy, mamy zonę, więc chill. Pa, zona idzie. White, dead.
Nice.
Rzucaj, rzucaj bunkra, rzucaj bunkra, rzucaj bunkra.
Nie, nie, nie.
Na dole zostajemy, na dole, na dole.
O, wysoki. Graj tarczę, graj tarczę.
A, gram tarczę, chill.
Plecy.
Jezu, ile tarcz tu jest. Nie! Jezu, ile tarcz, dobra gra, sześćdziesiąt cztery punkty,
Kurde.
Dobra.
dobra gra, no. Same tarcze były. Nie dało się, nie dało się więcej. Dobra gra. No jesteśmy w top e, osiem, więc jest git, top pięć na tego. Nie są. Wiesz, ja jestem, ja nie jestem na górze.
Na mnie. Dead.
Nice. Chilluj, lecz się. Dobij go.
Spokojnie, drugi uciekam po
Nic nie miał,
Lecz się, lecz się.
kontenerze.
miał pompę.
Tam jest.
Aha.
<laughs> Już się poda.
Jest. Git, bierz jemy, bierz jemy.
Mam użyć te?
Używaj, używaj, no.
Yy. Jest?
jeden H P.
Idę.
Dead. Chłopiec pod mostem, solówka jeszcze. White'a ma, White'a ma.
Dół, dół, dół.
dwadzieścia white.
Palik.
Dostaję plecy.
jeden H P, jeden H P obaj, jeden H P.
jeden H P. Dead. jeden H P ma ostatni.
Ja się padam.
Lecz się.
Kurwa no.
Na, na tobie chłop leci, mamy free kill będzie. To, dawaj, walo.
A, cio, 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 cio.
Brawo. Brawo.
Jeden gdzieś tutaj jeszcze wylądował.
Dostał trzydzieści?
A, to jest solo, dawaj, wylecimy w niego.
Dobra, zasuj się.
Weź grappler, tu masz grappler. A, to jest solówka. Cio, cio, cio.
Tak.
Nice. Do zona i bunkra, tylko w zonie rzuć. A krzak skanuj jeszcze. Są w krzaku, rzucaj bunkra, rzucaj bunkra, rzucaj bunkra gdzieś.
Próbuję takiego tutaj?
Dobra, już git.
O kurde, za blisko.
To jest solo w krzaku, solo w krzaku! Solo, solo, solo!
A dawaj, dawaj, bijaj się.
siedemdziesiąt? trzydzieści?
Uwaga ma.
One shot?
Ta, ucieka. I tu można na medy nawet zagrać.
Musicie lecieć już.
Na spokojnie, mrówka.
Ja, ja muszę... Dla ciebie?
Ja dolecę, ja dolecę, ja walę meda i dolecę.
Ja mam jeszcze jednego.
Możesz popaść meda i możesz lecieć.
Ja nie wiem, czy dolecę.
Użyjesz szampana jeszcze nam. Nie, szkoda, że to było zajęte. Grapplerem? Dobra, chłopy pa.
Ej, Spider-Man. Spider-Man!
Ta.
One shot!
No dziewięć H P i dwadzieścia.
trzydzieści
W K Jerzy, W K Jerzy. Jak które oni mają miejsce? Poczekaj.
Nie ma ich, każdy pisze, że nie ma ich w tabeli nawet.
Three days later.
Ty, no mi ready nie daje. Aha, you have already played this in...
Ja walę, ty zrobiłeś tego buga, że wszedłeś do mrówki z mrówką do lobby i teraz nie zagrasz z nim turnieju.
Bez jaj! Ja nie mogę i nie pykniecie lasta!
No masz perbanę, jak nie zagramy lasta.
Ja. Mrówka, co odjebał.
No i co, ja teraz nie zagram lasta? Czajcie widzowie, że dwóch gierek dzisiaj nie zagraliśmy na finałach? Dwóch gier nie zagraliśmy.